Witajcie, witajcie, z tej strony Boomerski, a to jest dalszy ciąg przygód w grze Mind Scanners. Mamy dzień 30. Poprzedni dzień, zasadniczo poprzedni odcinek był bardzo emocjonujący, dużo się wydarzyło, bardzo mnie to nakręciło na kolejną rozgrywkę. To będzie dzień pełen wyzwań, ponieważ mamy aż 21 symboli do usunięcia. No, to jest mało, mało, mało prawdopodobne, aby udało się w tym odcinku. To na pewno będzie duże wyzwanie. Szczególnie, że tutaj pojawił się symbol, którego nie znoszę, ten z wykrywaniem ilości symboli, gdzie nie są do końca widoczne. Także no robimy swoje, robimy swoje. Na szczęście podróż jest niedroga. Tu jest pani milcząca, ona nic nie mówi. Także robimy swoje po prostu. Bardzo się cieszę, że to mi się udało rozkminić. To bardzo dużo pomaga, bardzo pomaga, że zdecydowanie z tą osobowością. Okej, zróbmy z tym na przetarcie po prostu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. O, proszę bardzo. Dobra, i teraz 3 za jednym zamachem. Dobra, mamy to. I teraz 2. Może się uda od razu. Oho. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jest. Dobra. I znowu 2. Lewe oko. Wyłącz urządzenie. 3 razy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Wyłącz. Myk. Dobra. Jeszcze raz to. Jeden widzę. O, tu były 3 na pewno. 4, 5, 6, 7. Dobra, ryzykujmy. Proszę bardzo, jak idzie. Jak idzie. Jak ma iść, to idzie, no. Zdecydowanie. Osobowość naprawiamy. Którędy, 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 którędy? Tu. O, tak, tak. Tak. Nie, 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 nie. Źle zrobiłem, źle zrobiłem. Dobra, jeszcze raz tu. I wracamy. Kurczę, ale to jest trudne. No. Nie, nie udało się. O, dobra, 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 dobra. Tak. Ach. Tak.
Tak. Ho, ho, ho. Dobra, mamy to. No, to nie jest łatwe, powiem wam szczerze. To na pewno nie jest łatwe, ale nie najgorsze. Są gorsze rzeczy. Zdecydowanie. Oj, za szybko, za szybko, wybaczcie. Mhm. Okej, czy możemy dwa na raz zrobić? Nie, niestety. Ale pani mówi w końcu, nie? To jest plus. <laughs> Prawe oko. Prawe oko. Wyłącz urządzenie. 35 tysięcy. Okej. Ej, słuchajcie, jest nieźle, jest naprawdę nieźle. 50 tysięcy. Och, nie zdążyłem. Było blisko, było blisko. Mogłem 3 na raz od razu chyba usunąć. Dobrze, ale jest super, naprawdę jest super. Wiecie, potrzebowałem 30 dni, żeby zacząć grać jak człowiek, nie? <laughs> To tylko świadczy o tym, że gra nie jest najprostsza. Ale ja takie gry bardzo lubię. To jest bardzo klimatyczna rzecz. No, coraz więcej pacjentów. Musimy się ruszyć do roboty. No, mamy dużo też nauki, możemy coś ciekawego zakupić. Ale to po tej pacjentce. Tu teraz maksymalne skupienie. Plan na tę pacjentkę dalszy jest taki. Szukamy symboli. To zredukuje osobowość do 1. Od razu odnawiamy osobowość i robimy resztę. I to będą te trzy symbole. A, to będzie to jednak, dobra. Dobra, skupienie, skupienie. Bo się pomyliłem. Okej. I teraz. Dobra. Tak. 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 Nie, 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 nie. Powoli, powoli, powoli. Okay. Och, proszę bardzo, udało się. I ostatnia. Raz, dwa. O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze mówię? Ho, ho, ho. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No nie wiem, 8. Okej, strzelałem teraz, bo nie byłem pewien, czy 7 czy 8. Strasznie dużo. W każdym razie udało się. Udało się. To jest najważniejsze. Mamy 15 do przodu. Słuchajcie, zarobasy z powrotem. Z powrotem jesteśmy zarobasy. Jest doskonale. I zachowana osobowość. Pełen sukces. Nie ma za co. Okej, i teraz co mamy tutaj dalej? 70, 70, 75. A ze sprzętu, jak to wygląda ze sprzętem? Może dokupimy nowe symbole, chociaż ja nie wiem, czy my kupując nowe symbole przypadkiem nie triggerujemy nowych symboli jakby pacjentów. Nie wiem, ma to sens? Nieważne. Co tutaj jest? Upływ czasu zatrzymuje. O, może być spoko. To mnie nie interesuje na razie, bo nie wiem za bardzo, jak użyć tej nauki zasadniczo. Robotanik. Usuwa wszelki stres i osobowość. Okej. Wszelkie punkty niepoczytalności wywołuje stres u pacjenta. Wszelkie punkty niepoczytalności. Jak to rozumieć? Czyli, że co? Że pacjent po prostu wychodzi sobie od nas zdrowy? Kurde, ciekawe to jest. To jest ciekawe. I to na pewno będziemy zbierać na to. Na <laughs> check engine, nie? <laughs> Super. Super, bardzo ciekawe. Lecimy dalej. Tutaj jest najbliżej. Czy ktoś jest bardziej zestresowany? Pan tu jest zestresowany, czyli on ma priorytet, jak na sorze. Lecimy. Mel Gibson, taki po przejściach w Czernobylu. Okej, wchodzimy, wchodzimy. Skan umysłu. Pan wie, co robić, pan zna. Pan się dostosuje. My zrobimy swoje. Puh, nie mam pojęcia. No, boi się lasu. Nie wiem. Ale tu nic by nie wskazywało na tą ostatnią opcję. Naprawdę, to było już... Puh. Boi się źle zachować. Okej. Lęk przed śmiercią. Okej.
Obowiązkowy. Okej. Aha, to jego matka zmarła, on uważa, że dalej żyje, okej. Rozumiem, no to nie, to trzeba mu pomóc. Trzeba mu pomóc, bo gość nie wygląda na bardzo niepoczytalnego. Może da się go jakoś wprowadzić z powrotem do społeczeństwa. Róbmy swoje. Pomożemy. 24 symbole. Jej. Dobra, trzeba się przygotować. Pierwsze co stres. No, zrobimy co da się, co w naszej mocy. Ten nie będzie potrzebny. I zmieniamy go na ten. Pyk. Proszę bardzo. Ten będzie potrzebny i ten będzie potrzebny, tak? Tak. To może te trzy sobie w ten sposób ustawmy. Ten, ten i ten, tak? Dobra. Tu stres, tu charakter, osobowość, przepraszam. A to prawie jedno i drugie, jedno i to samo niemalże. Lecimy. Stres, proszę bardzo. Chlas. Chlas. Chlas, proszę bardzo, coraz lepiej idzie. Do zera, a co? Jedziemy. Okej, to. To i jeszcze raz chyba to było. Dobrze? O, proszę bardzo. A to niech będzie. Gniew. Gniew, gniew, gniew. Tak? Tak. O, jest, dobra. Dobra, koniec dnia. Niewiele zrobiliśmy poza zredukowaniem stresu. Zobaczymy, co da się zrobić. Zobaczymy. Na razie się nie niepokoję, bo dobrze stoimy z kasą, więc spoko. Okej. Wracamy do pana Gibsona ze Szklanej Pułapki. Tak? On grał w Szklanej Pułapce? Chyba tak. A kim pani jest w ogóle? A, to jest ta pani niemowa. To wspaniale.
Słuchajcie, za chwilę będziemy tutaj celebrytami psychoterapii. <laughs> Aha, czas. No. Nie, nie będziemy odmawiać. Pani jest tak bardzo, tak uprzejma i tak miła i tak wdzięczna, że zróbmy to. Co nam szkodzi? Bardzo wiele wynosisz tej... Słuchajcie, 30 nauki. No, świetna sprawa. Wracamy do pana tutaj. Troszeczkę nam się zestresował, ale jest pod kontrolą wszystko. No, 140 czasu. O, zrobimy co się da. A jak powiem nie, to go zestresuję znowu. A jak powiem tak, to pewnie nam czas odbierze. Powiedzmy nie. No, wiem, wiem. To było do przewidzenia. Dobra, lecimy. Niestety bardzo niefortunnie się te symbole układają, że wszystko pojedynczo usuwamy. To jest duży kłopot. Ajajajajajajaj, źle. Jeszcze musimy za chwilę osobowość naprawić. Właściwie to teraz, żeby nie zapomnieć. Od razu. Okej, już mi poleciała kulka, ale to nie szkodzi. W dobrym kierunku. Okej, tak. O, proszę bardzo, elegancko. Wpadła sama. Agonia. O, dwa może się uda. Zainteresowanie, to dobrze jest, to jest dobrze, to zostawiamy. Oho, coś tutaj mamy. Pustka. Tak jest. Dobra. Czy jeszcze możemy tego użyć? Nie możemy. Dobra, to lecimy z tym. I potem usuniemy dwa. I teraz dwa naraz. Tak, tak, tak. Tak. A... Ojej, ojej. Chwila. Kurczę, przeskakuje mi. I ten trzeci symbol to było to.
Okay. Czy możemy dwa na raz usunąć jakieś? Tak, możemy dwa na raz usunąć. To robimy co się da. I za chwilę jeszcze może osobowość spróbujemy podnieść. Tak jest. Dobrze, lecimy. Osobowość. A chwilę, tu, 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 tu. Ojej. Tu, tu, tu. Tu. Nie, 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 przepraszam, za szybko. Coś mi myszka uciekła. Aj, nie wyszło. Musimy zacząć następny dzień od naprawy osobowości. Okej. Fartownego obywatela. Może to my? Może to my? Tygodnia bez utrzymania, ale to by było coś. O! <gasps> A któż to? Czy to jest ta jutrzenka? Tak. We are Legion, we are Anonymous. A to prawda, to jest prawda, tak jest, tak jest. Być może niektórzy tak, ja natomiast zawsze to muszę odchorować, no. Haha, haha, no. <laughs> Okej, czy nie dowiemy się, kto jest ten szczęściarzem. No, pan też musimy stres, osobowość, kurde, strata czasu, straszna strata czasu. Dobra, pierwszeństwo ma osobowość. Stres zostawimy w razie, gdybym się pomylił, to wtedy od razu lecimy i robimy swoje. Dobra. Tak, tak.
Tak. Okej. Nie, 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 nie. Tak. Okej, dobra, udało się. Super. Gardurator. Okej. Jak tam kolejne symbole? Możemy coś... Nie, niestety nie możemy. Dobra, to może to zrobimy. To wtedy będziemy mogli dwa naraz usunąć. Zainteresowanie zostawiamy. Co tutaj mamy ciekawego? Niepokój usuwamy. Dobra, i teraz od razu to dwa naraz. Tak, tak, tak. Okej. Tak, trójkąt, tak. Ej. Tak. Okej. Co dalej? To usuńmy w ten sposób, tak. Co to było? Tak, tak, tak. Dobra, czyli to, to, to. Okej. Teraz to, dwa na raz spróbujemy. Fobia. Okej. I osobowość naprawiamy. Tędy, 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 myk, myk, myk. Myk, proszę bardzo, jaka wprawa już. Elegancko. I teraz to. Nie chcę zapeszać, ale chyba zarobimy. Chociaż to nie jest najważniejsze, tak? Tak, oczywiście. Tutaj wiadomo, to jest praca, tak? Myślę o kasie, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby panu pomóc, bo wierzy, że jego mama nie zmarła. I przez to blokuje to jego życie. Pasję zostawiamy. Nienawidzi siebie. Usuwamy. Widzicie, udało się. Udało się, nie jest tak źle. Nie jest ze mną tak źle. <laughs> Przede wszystkim. Dobrze, i zobaczmy, czy panu pomogliśmy, czy go popsuliśmy bardziej. Okej. No ciekawe, jak się losy pana potoczą, czy o nim jeszcze usłyszymy. Co my tu jeszcze mamy? 66. Dobra, to jeszcze spróbujemy coś zdziałać. Ktoś tu ma stres podwyższony, tu pani ma stres podwyższony. Podróż nie droga, robimy swoje. Okej. Samodiagnoza, ciekawe. Tak. Autodiagnoza to się nazywa chyba profesjonalnie.
Nie, zostanę. To jest dość niepokojące. Martwię się o społeczeństwo. Ok? Ma wyobraźnię. Wizualne zakłócenia. Ma wyobraźnię. Kurczę. Wnikliwe badania. Okej. Zaniepokojona. Okej. Jeszcze jedno tylko. Jeszcze jedno. Damy radę. Ma halucynacje. Jest. Znaczy nie, że się cieszę, że ma halucynacje. Cieszę się, że się udało rozgryźć, tak wiecie. <laughs> No. Wiecie jak jest. Sympatia. Ciekawe. Oczekuję na terapię. Dobra. No mniej więcej tak by w sumie się to układało. <laughs> Ten symbol, ten symbol i ten symbol, tak? Dobrze mówię? Tak. Ten, ten i ten. Jeszcze raz, bo jestem ślepy. To, to i to. <laughs> Nie zawalmy tego. Stres na razie zignorujmy. Zignorujmy na razie stres, żeby nie tracić czasu. Od razu przejdźmy do leczenia. Dobra. Czy coś możemy naraz? To możemy naraz. Okej. Okay. To.
Nie, nie zdążę, nie zdążę. Zabrakło tam ćwierć sekundy. Okej. Okej. O właśnie, to jest ten pan. Otwórz list. Okej. My tak możemy to wszystko przyjmować? To nie jest korupcja? Kurde, ciekawe. Okej. Okej, czyli wszystko by wskazywało na to, że tak naprawdę Jutrzenka może mieć rację, ale to równie dobrze może być też pewna forma sabotażu, tak? Oni mogą takie listy kolportować, żeby ludzie myśleli, że o, tam nie jest tak źle na zewnątrz. Chociaż chwila, czekajcie. Aha, czyli okej, czyli tam jednak jest niebezpiecznie. Dobrze, ja źle zrozumiałem. Mhm. No to już nie wiem, co sam myśleć. Może nie będę myślał, bo mi to nie wychodzi dzisiaj. <laughs> Wybaczcie. Okej. Czyli tam ci ludzie z zewnątrz mają, według Johana, mają problem z przeżyciem i my nie chcemy ich wpuścić do środka. Rozumiem. Ale w dalszym ciągu to mogą być ulotki jakieś przez Jutrzenkę rozpowszechniane. Więc zobaczymy, co dalej. Mamy dzień 34, także to będzie koniec na ten odcinek. Dzięki za wasz czas i trzymajcie się. Cześć.